Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj pobawimy się trochę magicznymi właściwościami tuszów Distress Oxide. Dobra, zaczynam od tuszowania. Nie robię tego jakoś w sposób bardzo dokładny, czyli jeżeli chodzi o blendowanie i łączenie, nie skupiam się na tym, żeby wszystko miało jednakową powierzchnię. Jednak staram się, żeby tego pigmentu było dosyć dużo na mojej bazie. Bazą jest papier akwarelowy, ponieważ zamierzam troszeczkę pobawić się wodą i nie tylko. Wybrałam sobie kolory takie bardziej cukierkowe. Jak wiecie, oksidy są dosyć specyficznym produktem i zachowują się trochę, można powiedzieć, magicznie. O ile reagują z wodą jak większość produktów z ramienia Distress, o tyle właśnie w związku z reakcją z wodą dostają takiego pudrowo-białego nalotu właśnie tej oksydy. Dlatego też pochlapałam wodą mój wpis, żeby zrobić takie plamy i dodatkowo spryskuję to jeszcze mgiełką w kolorze Saltwater Taffy z użyciem szablonu, tak żeby dodać trochę więcej tam wzoru w tle. I jednocześnie korzystam też z tego, co zostało na szablonie, wciskając tu i ówdzie w mój wpis, w moją bazę tła. Jeżeli chodzi o mgiełki, to możecie wykorzystywać to, co zostaje Wam na szablonie do wykonania dodatkowego tła w art journalu, czyli takiej odbitki, można powiedzieć, tyle, że nie stemplowej, a szablonowej. Ok. W moim tle już się dzieją różne wzory i dzieje się magia, ale wzięłam sobie jeszcze jeden szablon i tuszuję dodatkowe wzory. Ostatnio jest to jeden chyba z ulubionych moich <laughs> szablonów, ten z takimi pętelkami, bo można dzięki niemu uzyskać całkiem ciekawe wzory. Moje tło Bazowo jest już gotowe, ale jak wiecie, brakuje mi w nim nieco chaosu, czyli pojawią się, co już widać, odbitki stemplowe. Powiem szczerze, że podczas pracy nad wpisami wymiankowymi na DWC przesortowałam sobie trochę moich stempelków i pod ręką mam takie, że tak powiem, najwygodniejsze do używania w art journalu. Dlatego też widzicie praktycznie te same. <laughs> Staram się między nimi rotować, żeby nie było na każdym wpisie tych samych odbitek, ale tak, nie chce mi się od biurka wstawać, więc to, co mam tutaj położone obok, z tego korzystam. Odbitki, które wykonuję, wykonuję również tuszami Distress Oxide, ponieważ tusze Archival znikają, przynajmniej kolorowe, <laughs> znikają w moim tle, wtapiają się po prostu i są mało widoczne, a ja chciałam, żeby trochę było różnorodności. Co teraz robię? Wykorzystuję coś, czego dawno nie wykorzystywałam, a zaczyna mi już przysychać w szufladzie, więc postanowiłam użyć to tutaj do wpisu. Jest to pasta Stickles z dużym gruboziarnistym brokatem, z dużymi kawałkami brokatu. Daje ona bardzo fajny efekt. Pasta jest w kolorze czarnym i ma różnokolorowe drobinki. Srebrne, niebieskie, różowe, więc tutaj idealnie będzie pasować, a jak wiecie, czarny z dość soczystymi kolorami tworzy piękny kontrast, co też widać u mnie w tle. Niestety pasta ta jest, można powiedzieć, coś w stylu kleju Stickles, więc ona bardzo długo schnie. Tak żeby porządnie wyschła, to tak z 24 <laughs> godziny trzeba jej dać. Ja tutaj podsuszałam suszarką, zostawię jeszcze do wyschnięcia, a potem i tak jeszcze będę suszyła, z tego co pamiętam. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o filmik, to zapomniałam w tym wpisie zrobić chlapania. Przypomniałam sobie dopiero, jak robiłam zdjęcia wpisu, więc dodałam chlapania oczywiście mgiełkami Spritz. Teraz koloruję jeden właśnie z takich znalezionych niedawno przeze mnie bardzo starych stempelków. Jest to Bodajże Crafting Kimi. Bardzo, bardzo mi się kiedyś te stemple podobały i nakupowałam sobie trochę takich charakterystycznych postaci. Stwierdziłam, że skoro w tle używam magii, to wpis też powinien dotyczyć magii, więc dziewczynka z magicznym naparem jak najbardziej się tutaj nada. Co prawda jest to postać, można powiedzieć, z halloweenowego setu i ona robi miksturę taką, wiecie, w formie a la trucizna. Nawet kieckę ma z czaszkami, <laughs> ale ja postanowiłam ją ubrać nieco cukierkowo, żeby pasowała do mojego wpisu. I też postanowiłam nie wykorzystywać tej buteleczki z trucizną, z naparem trucizny, tylko tą zwykłą, którą ona ma w dłoni. Tak więc no, <laughs> taka moja historia, a raczej historia tego wpisu. Co tu jeszcze ciekawego? Ach, tak. Oczywiście stwierdziłam, że fiolet i turkus, morski turkus, będą idealnie pasować do tego wpisu, bo są tak samo soczyście kontrastujące jak właśnie czarny w moim tle. Poza tym są to kolory, które właśnie przetaczają się w tej czarnej paście, w tym brokacie. Dlatego też uznałam, że będą one idealne. Oczywiście podbiję pewne elementy farbkami od Kaktusik Art. Uwielbiam je. <laughs> Uwielbiam je do podkreślania szczegółów. Tutaj podkreśliłam szczegóły, czyli czaszki na sukience i spinki we włosach dziewczynki. No cóż, tak. Lubię takie właśnie zabawy formą i treścią. Dlatego uznałam, że magia w tle będzie idealnie pasować z magią odbitki i magią w tytule. Tak więc to też pojawi się na moim wpisie. Ciekawa jestem, czy lubicie się bawić słowem i obrazem. Czy robicie to tylko i wyłącznie na wyzwania, czy może jednak same sobie stawiacie też takie wyzwania.
Ja lubię sobie robić wyzwania w formie wychodzenia ze strefy komfortu. Dlatego ostatnio coraz częściej chyba wycinam na wizji. A może to po prostu coś, czego dotyczy mój projekt. Cóż, któż to wie. Jak już wspominałam kiedyś, elementy odbitek czy elementy wydrukowanych grafik, jeżeli mam problem z ich wycięciem, to je po prostu odcinam, żeby nie zniszczyć sobie odbitki. I tak też postąpiłam tutaj w tym przypadku. Część kosmyków włosów dziewczynki usunęłam po prostu. To jest dobry sposób na bezstresowe wycinanie. Możecie też wykorzystać na przykład, że tak powiem, odbitkę w tle, czyli w miejscu, gdzie chcecie przykleić odbitkę, odbić dodatkowo stempel, żeby linie, które jest Wam ciężko wyciąć, czy też elementy takie bliskie bądź charakterystyczne do stempla, żeby pozostały w Waszej pracy, to zostaną w tle jako odbitka, a Wy nakleicie to, co pokolorowaliście i wycięliście. To jest też jakiś sposób. Ja bardzo rzadko to stosuję, ten sposób, ale zdarza mi się, żeby uzupełnić w ten sposób odbitkę, dlatego nie omieszkam i się dzielę z Wami tym sposobem. Jak wspominałam, <laughs> podsuszam po raz kolejny pastę. Nie wiem, możliwe, że ona tak długo schnie, bo jest już no, dosyć stara, bo ma już kilka <laughs> lat u mnie w pracowni. Niemniej jednak no, wolę, żeby się mi nic nie rozmazało ani nie uciekło w czasie wykańczania, więc podsuszyłam ją jeszcze tak dla pewności. Staram się nie suszyć nagrzewnicą, ponieważ nagrzewnica niektóre produkty niszczy bądź wypacza. A tutaj jest raz, że medium akrylowe, a dwa, że brokat, który no, jest plastikiem, więc może się też wytopić przy wysokiej temperaturze nagrzewnicy. Tak więc wolę suszarkę. Tak prezentuje się mój wpis. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi bardzo. Żałuję, że musiałam się z nim rozstać. Ale nic straconego, stworzę sobie kolejny. A tymczasem do następnego filmiku. Pa!